Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalony, Boże wielki, a człowieku bez miary, obsypany Twymi dary, coś stworzył i ocalił, a czemuż by Cię nie chwalił? Ledwie oczy przetrzeć zdoła, wnet do mego Pana woła, do mego Pana niebie, i szuka wokoło siebie. Wielu snem śmierci upadli, co się wczoraj spać pokładli, my się jeszcze obudzimy, byśmy Cię, Boże, chwalili. Zacznijcie wargi nasze chwalić Pannę Świętą, zacznijcie opowiadać cześć jej niepojętą. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, oberwij jas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowa, witaj Panno nad Panny, gwiazdo porankowa. Zawitaj pełna łaski, prześliczna światłości, Pani na pomoc świata, śpiesz się z własności. Ciebie monarcha wieczny odwielił swojemu, za matkę obrał słowu jednorodzonemu, przez które ziemi I nieba ogniste, i powietrze, i wody, stworzył przeźroczyste, siebie oblubienicę przyozdobił sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas, Pani nasza, łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam u Syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłaty w niebie otrzymać mogli. Co niechaj da ten, któregoś Ty Panna porodziła Syn Twoja, Pan nasz Jezus Chrystus, który z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej jedyny, Bóg na wieki wieków. Amen. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, oderwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj, Panno mądra, Tobie poświęconej, siedmioma koronami pięknie ozdobionej, od wszelakiej zarazy świata ochroniona, wielka i święta w żywocie, matki niż zrodzona. Tyś Matką wszechżyjących, Tyś jest świętych drzwiami, nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czartu jesteś, przy Obóz silny, bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a błaganie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oberwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi i Jemu Przedwiecznemu, i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i wiek, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona, tęczo wszechmocną ręką, z pięknych farb złożona, Tyś krzak Mojżeszów boski, ogniem gorejąca, Tyś różdżka Aaronowa, śliczny kwiat rodząca, brama rajska zamkniona, łuna wydymona, Tyś niezwyciężonego blask miodu Samsona, przystała zwycięzcy, tak zacnej modliny, wielkoludnej zachowaj i zmazy niewinnej, który Ciebie za matkę, obierając sobie, chciałby przy warach grzechu, nie postawia w Tobie. Ja mieszkam na wysokościach i trąbę w słupie obłoku. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a błaganie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oberwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi i Jemu Przedwiecznemu, i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze I minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj świątynio Boga, w Trójcy jedynego, Tyś aniołów pałac w stylu pańskiego, utrapiony. Ołtarz czystości, ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodna, z mocą niedotkniona, miasto pańskie i brama, na wschód wystawiona, wszelkąś łaską jedyna, Panno wypełniona. I jak lilia między cierniem, tak przyjaciółka moja między córkami Adamowymi. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, oberwij nas skutecznych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi i Przedwiecznemu i równemu jej Bóstwu i Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, miasto ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidova basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez cię władza piekielnych mocarzy wstawiała. O mężna białą głową i oddech wojująca, od niewoli okrutnej lud swój ratująca. Rachel żywiciela Egiptu nosiła, nam Zbawiciela świata Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, a zmaza pierworodna nigdy w tobie nie powstała. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi, Jego Przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, światło z Gabaon, coś zwycięstwo nago, z Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało, aby człowiek z padołu powstał wywyższony, niewiele nad aniołów jest on umniejszony, słońca żywa promienki. Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak złota, zorza światłem sieje. Między cierniem lilia, kruszy łeb smokowi, piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi. Jam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca, jako mgła okryła wszystką ziemię. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas Syn Twoją Pani do siebie nawróci, a swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, Synowi, Jego Przedwiecznemu i równemu i w bóstwie Duchowi Świętemu, jak było na początku i zawsze i ninie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, Matko Szlachetna, Pani swej czystości, gwiazdami uwieńczona, Pani łaskawości, niepokalana czysta, nieśli aniołowie, po prawej stronie króla stoi w złotogłowie. O rodzicielko łaski, nadziejo grzeszących, o jasna gwiazdo morska, o porcie tonących, bramo rajska nieboskłon, zdrowie w Twej obronie, niepokalaną oglądamy na górnym Syjonie. Jako olej wylany, o Maryjo, w imię Twoje, słudzy Twoi zakochali się bardzo w Tobie. Pani, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Spokojny Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci i smutku opiekunką była. Tać to różdżka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim Panna niepokalanaś była.
Módl się za nami do Ojca, którego Syna urodziła.
Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zamazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez, przez Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.